Tym razem stworzymy realistyczną wodę. Ustawiamy dwa kolory niebieskie. Wybieramy gradient i przeciągamy nim na nowym dokumencie. Następnie tworzymy nową warstwę. Wybieramy filtr, rendering, chmury. Po czym filtr, rozmycie gaussowskie. Następnie filtr rozmycie, poruszenie. Tym razem filtr artystyczny, foliowanie. Następnie filtr szkic, chrom. Teraz wybieram edycja, zanik chrom. Wybieram tryb ostre światło. Odznaczam dolną warstwę i na górnej warstwie stosuję obrazek, wielkość obrazka. Powiększam jego wysokość. Stosuję skrót Ctrl plus T i za pomocą opcji zniekształcenie tworzę kształt przypominający strumień wody. Teraz z powrotem uaktywniam dolną warstwę. Zmieniam tryb górnej warstwy na ostre światło. Na koniec dodaję kran do naszego projektu i zmieniam jego wielkość za pomocą Ctrl plus T.